Tum, tum, tum! Drugi dzień Pyrkonu. Ekipa AntyGaming tym razem w końcu w rozłożonej w pełni sali komputerowej. Zostawiliśmy sobie to na drugi dzień, ponieważ wczoraj tyle nic nie działo. Kompletnie nic. No dobra, dzisiaj powiem szczerze, to jest pierwszy raz, kiedy to odwiedzam, tak więc zarówno dla was i dla mnie to będzie nowe przeżycie. No to pierwsza rzecz, Artifex Mundi. Wydawca gier dużej ilości, ale w żadną nie grałem, w większości to point and clicky, nie? Ej, sorry, mogę ci zadać jedno pytanie? Co to za gra? I o co w niej chodzi? To dwa pytania.
To jest jakaś gra przygodowa.
Proszę?
To jest jakaś gra przygodowa, nie wiem dokładnie, o co chodzi.
Gra przygodowa jakaś.
Mhm.
Fajna?
No tak, fajna, o co chodzi?
No dobra, to dzięki. No to jak Artifex Mundi jest wydawcą, którego nie znam właśnie dlatego, że nie jestem wielkim fanem przygodówek point and clicków. Jak wiecie, u mnie liczy się akcja, dynamika, zarąbista grafika, a tego zazwyczaj nie ujrzycie w grach, w których, nie wiem, robicie jakieś nudne zagadki logiczne i myśleć trzeba, bez sensu. No dobra, tutaj konkurencja chip, to chodźmy. <laughs> Pomińmy. Dalej, dalej, dalej. Pixel. Wow, dynamiczna praca kamery. Coraz większy profesjonalizm się u nas dzieje. Dokładnie omijaj Pixela. <laughs> Pixel jest nieistotny. Secret Service był ważny, ale ten Pixel już nie. Teraz będzie. <laughs> Podoba mi się, jak to robisz. Co my tu mamy? Turnieje. Jak już wam wcześniej opowiadałem na ostatnim filmie, nie będziemy robili żadnych relacji, bo nam się nie chce, znaczy się, bo nie są to istotne. Scena główna bloku komputerowego, niestety trafiliśmy na nic się dziejącego, aczkolwiek widzimy zapowiedź Fun for Fun, czyli turniej tutaj otwarty na Pyrkonie. Ciekawe, ilu ludzi tak lubi. Ciekawe, czy są ludzie, tak fani, którzy po prostu mówią, no przyjadę na jakiś tam konwent, na coś tam, tylko po to, żeby zagrać tam w jakimś turnieju. Zastanawiam się, czy ktoś do tego podchodzi poważnie. Czy może to jest jakaś droga do sportu, której my po prostu nie znamy. I powinniśmy się jej jakoś zacząć trzymać. No dobra, Game Sector. Dobra, tu mamy sklepy, to tam wiadomka.
Tam, Far Fun Fun. Jak obiecałem, nie będę relacjonował żadnego turnieju Doty. Nigdy. To się nie stanie. No chyba mi, że za to mi zapłacą. Ważną kasę, no to wtedy wiadomo, nie? Ale kto by się nie sprzedał? Wiecie, czego nie lubię w takich panelach? Z jednej strony jestem szczęśliwy, że Pyrkon, czy jednak ta klasycznie fantastyka i kultura japońska wchodzą trochę w branżę komputerową, ale z drugiej strony tutaj tak właściwie nic nie ma. Po prostu sponsorzy wystawiają sprzęty i tak dalej. Wszystko jest napchane, ale co możecie zrobić? Przyjść sobie pograć, nie ma niczego, co by mogło mnie zainteresować. Jakieś innowacje, jakieś gry, o których nie słyszałem. To by było super. Może to jest właśnie dobra droga, żeby konwenty zaczęły wchodzić w gry indie. Jestem umownie zobligowany powiedzieć wam, że Listwa wam właśnie pokazuje grę Dying Light. Nie wiem, kto mnie zobligował, ale mówię. Gra fajna, ponoć. Jeszcze nie grałem, aczkolwiek nasz współredaktor Twardy bardzo sobie ceni i chwali. I myślę, że to jest jedna z tych gier, którą będę próbował w najbliższym czasie sobie kupić. Lista tutaj wam pokazuje scenę z jednego gracza.
Tam są
Widzicie, to jest między innymi problem, to co mówiłem, że na takich konwentach nie zobaczycie nic nowego. Dying Light, kiedy miał premierę Dying Light?
W tym roku na początku.
No, na początku tego roku. No, to już jest stara gra, no to... Znaczy, wiecie, o co chodzi ze starą. Na takich targach miło było zobaczyć jakieś przedpremierowe. No, nie chcę tu Wiedźmina, wiadomo, żeby go nie było, ale... Cholera, dlaczego nie ma sosa? Z gier indie. Na takie właśnie miejsca przejeżdża się dla gier indie. Bo o Dying Light'cie, o Docie szczególnie mogę sobie przeczytać w internecie. Gry indie i Wiedźmin, to mnie to interesuje. Ah. Proszę?